Dzisiejsza kreskówkowa koszulka z bohaterami znanych filmów rysunkowych nie jest przypadkowa. Mianowicie dzieci i młodzież w sporcie żużlowym, jak wiecie, odgrywały i odgrywają wielką, wielką rolę. Właśnie te dzieci, bo nie bójmy użyć się tego określenia, nieraz stanowiły o tym, czy drużyna zdobyła tytuł właśnie drużynowego mistrza Polski, gdzie w znaczący sposób ich punkty dorzucone do dorobku całej drużyny decydowały o tym, że zostawali mistrzem polskim, bądź też niejako słabsza postawa tych juniorów, mówiąc tak najprościej, to przez młodzież nie zdobyliśmy tytułu. Jak to wyglądało na przestrzeni dziejów? O tym już za chwileczkę. Niejako idąc w ślad indywidualnych mistrzostw Polski od roku 1967 postanowiono rozpocząć rozgrywki o młodzieżowe indywidualne Mistrzostwo Polski. Brały w nim udział właśnie zawodnicy ci najmłodsi, tak? A więc skończone 16 lat, kiedy jest zdobyta licencja, przystępują wtedy do rozgrywek właśnie o tytuł młodzieżowego indywidualnego mistrza Polski. Różnie to bywało w różnych latach. Generalnie od roku 81 mamy górną granicę udziału juniorów w tych rozgrywkach, czyli rozgrywki do 21 lat. A więc zwróćcie uwagę, 16 lat do 21 jest to 5 sezonów, gdzie zawodnik może maksymalnie wystartować po prostu w mistrzostwach Polski właśnie juniorów. A więc to, co za chwileczkę zobaczycie, może kogoś zdziwić, że tak mało medali. Nie, było tylko 5 szans. Jak je wykorzystano? Posłuchajcie. W tej właśnie tabeli wszechczasów pierwsze miejsce bezapelacyjnie zajmuje Piotr Świst, wychowanek Stali Gorzów. Zdobył trzykrotnie tytuł Mistrza Polski indywidualnego młodzieżowego. Jeden medal srebrny, co dało w efekcie 4 krążki. A więc zobaczcie, na 5 niejako szans czterokrotnie stał na pudle.
Drugie miejsce w tym zestawieniu przypada zawodnikowi, wychowankowi Polonii Bydgoszcz, Tomaszowi Golobowi. Ilość medali jest prawie identyczna, z małą tylko różnicą. Trzykrotnie złoty medal, srebrnego medalu Tomek nigdy nie zdobył i jeden medal brązowy. Finalnie też 4 medale, a więc ponownie na 5 możliwych startów zdobywa 4 medale. W tym zestawieniu trzecie miejsce z bardzo, ale to bardzo ciekawym dorobkiem zajmuje Maciej Janowski. Na 5 startów trzykrotnie został indywidualnym mistrzem Polski juniorów. Bez, <laughs> można tak powiedzieć, bez srebra i brązu, ale 3 tytuły usadowiły go bardzo mocno na trzecim miejscu podium. Także wychowanek Sparty Wrocław niejako celował tylko w te najwyższe medale. 3 medale to jest jego dorobek i zajmuje finalnie trzecie miejsce na podium w tej klasyfikacji. Mam tutaj taką bardzo fajną ciekawostkę. Mianowicie zawodnik Startu Gniezno, Eugeniusz Błaszak, w roku 75 zdobył brązowy medal dla Startu Gniezno, właśnie zdobywając tytuł drugiego wicemistrza Polski młodzieżowych indywidualnych mistrzostw właśnie w tej klasyfikacji medalowej. Przepiękna, stara, stara rzecz. Panie Geniu, bardzo dziękuję za ten podarunek. Jest na pewno ozdobą w mojej kolekcji. Zobaczcie, kiedyś te tytuły, nawet sam udział, był honorowany również dyplomem. Bo tutaj kolejna perełka ze skarbów Startu Gniezno. Tym razem dyplom dla Kazimierza Wójcika za sam udział. Również w finale Młodzieżowych Indywidualnych Mistrzostw Polski w 1978 roku. A więc zobaczcie, wtedy wyróżniano nie tylko zawodników medalami, ale zawodnicy, którzy brali udział, dostawali pamiątkowe dyplomy. Panie Kaziu, również pięknie dziękuję. Kolejny przepiękny eksponat do mojej kolekcji. A teraz pora na creme de la creme w kolekcji moich eksponatów dotyczących właśnie młodzieżowych indywidualnych mistrzostw Polski.
Szarfa, którą podarował mi Wojtek Pankowski. Wojtku, bardzo dziękuję za ten eksponat. Szarfa srebrnego medalisty właśnie Młodzieżowych Indywidualnych Mistrzostw Polski. Zawody odbyły się w Opolu. Wojtek zdobył tam srebrny medal dla Startu Gniezno. Przepiękna rzecz. Jeszcze raz wielkie dzięki. Jak zapewne pamiętacie, w jednym z odcinków ukazałem, jak wyglądała drużynowa klasyfikacja według klubów, tak? Które kluby zdobyły najwięcej tytułów w swojej historii. I teraz zobaczcie, ukażę Wam, jak wygląda ta tabela według klubów właśnie w zdobyczach tych indywidualnych mistrzów Polski. Na pewno nikogo nie zdziwi, że pierwsze miejsce zajmuje bezapelacyjnie Unia Leszno z dorobkiem 28 medali. I tutaj uwaga, 9 złotych, 12 srebrnych, 7 brązowych. Na drugim miejscu Polonia Bydgoszcz, 9 tytułów mistrza Polski, 1 srebrny, 3 brązowe. Razem daje to dorobek 13 medali. Na trzecim miejscu 8 złotych medali, 5 srebrnych, 3 brązowych, co daje w sumie 16 medali dla właśnie Stali Gorzów. Zwróćcie uwagę, że właśnie te trzy kluby, które wymieniłem, Unia Leszno, Polonia Bydgoszcz i Stal Gorzów, również właśnie w tej klasyfikacji drużynowych są jak gdyby na szczycie tej tabeli, a więc no, siła młodzieży była niesamowita. Mam w planach odcinek, w którym pokażę naprawdę, jak wyglądała ta rywalizacja, gdzie ta młodzież naprawdę była tym niejako dodatkowym smaczkiem, który decydował właśnie o zdobyciu w danym roku tytułu mistrza Polski drużynowego. Jak zapewne domyślacie się, nie tylko były łzy radości, szczęścia przez zawodników, którzy stawali na podium, ale skoro są zwycięzcy, muszą być przegrani. Bardzo często tymi przegranymi, co w jednym z odcinków również pokazałem na przykładzie właśnie indywidualnych mistrzostw Polski, w tej młodzieżówce również jest duże grono zawodników, którzy doświadczyli tego nieszczęsnego czwartego miejsca. Wiecie, tuż za podium, niewiele brakowało. Gdyby przeanalizować dokładnie wyniki zdobyczy punktowych, czasami jeden niefortunny bieg zaważył o tym, że zawodnik nie zdobył tego upragnionego, chociaż brązowego medalu. O ile w tej historii, tej seniorskiej, tych zawodników, tych, którzy mieli to podwójne czasami nieszczęście, było zbyt bardzo wielu. Tutaj na przestrzeni całych rozgrywek No tak jak powiedziałem, ktoś musiał być czwarty, ale dwukrotnie ten pech przypadł w udziale dwóch zawodników. Pierwszym z nich był Zbigniew Studziński, który reprezentował barwy Motoru Lublin. Było to w roku 1974 i w 75, a więc dwukrotnie tuż za podium. I drugi taki przypadek jest to przypadek Tobiasza Musielaka, reprezentującego barwy Unii Leszno w roku 2011 i w 2014. Również dwukrotnie czwarte miejsce. To najbardziej po prostu niechciane. Natomiast pozostali zawodnicy, no po prostu tylko jednokrotnie zdarzały im się wpadki, będąc na czwartym miejscu. I to, kochani, tutaj jak przeczytałem sobie tą całą listę, na przykład w roku 70 czwarte miejsce, czyli to pechowe, między innymi przypadło niezwykle utytułowanemu zawodnikowi, jakim był niewątpliwie Zenon Plech. Reszta tutaj, no naprawdę wielu, wielu. Ja akurat tutaj przytaczam tylko nazwisko <clears throat> pana Zenona. Także no czwarte, cóż zrobić, było bardzo blisko. I pamiętajmy, oni już więcej później szans nie mieli. Było tylko tych 5 sezonów. Niektórym udało się stanąć na podium, a niektórzy musieli po prostu obejść się smakiem. Dodam tylko, że sam udział w finale jakichkolwiek rozgrywek na jakimkolwiek szczeblu jest to niesamowite osiągnięcie, bo ktoś mówi, ach, bo byłem 12, coś się nie udało. Nie, nie, kochani. Tak jak kiedyś powiedziałem, ja chciałbym na 16 być 17. Niestety nie było mi to nigdy, nigdy dane. Czwarte miejsce to nielubiane, ale ktoś musiał być również tym ostatnim. Uważni widzowie zapewne pamiętają odcinek dosyć tajemniczo zatytułowany Żużel na Olimpiadzie, Olimpiada na żużlu, gdzie poruszyłem temat tych tak zwanych 5 zer, mówiąc językiem takim żużlowym, że zdobywał ktoś po prostu w zawodach olimpiadę, czyli pięciokrotnie zaliczył zerówki, tym samym był ostatnim. Na przestrzeni całej tej historii tych młodzieżowych indywidualnych mistrzostw Polski, no w każdym turnieju ktoś musiał być ostatni. Ale ja tutaj celowo szukam tych tak zwanych śliwek albo właśnie tej olimpiady. Jak to wyglądało właśnie na przestrzeni całej tej historii? W zawodach w Bydgoszczy w 1967 roku Jan Ząbik, reprezentujący wtedy barwy <clears throat> Stali Toruń, ostatnie miejsce z następującym dorobkiem. Defekt, nie startował, nie startował, nie startował. Nie zaliczam tego jako te czyste 5-0 oczywiście. W 1987 roku, czyli 20 lat później w Gorzowie, Kazimierz Dziura, zawodnik Stali Rzeszów, Upadek 0, 0, upadek, nie startował. Ponownie ostatnie miejsce, ale bez tych zeróweczek. Rok później finał w Zielonej Górze. Artur Taraszka z Tarnowa. I tutaj bardzo ciekawie. Wykluczony poprzez upadek 0, 0, defekt i 0. Zobaczcie, jaka różnorodność po prostu tych zdobyczy, nazwijmy to, punktowych albo literkowych. W roku 96 w Rzeszowie kolejny finał. I tutaj <laughs> powiem inaczej, przypadło to akurat w udziale zawodnikowi Startu Gniezno, tak stąd mój mały, mały uśmiech, ale broń Boże, nie śmieję się z tego. Tomek Cieślewicz zostaje tym pierwszym historycznym zawodnikiem, który zdobywa właśnie olimpijskie 5 kółeczek. Tomku, no pech, no tak po prostu przypadło. W 2001 roku w finale w Częstochowie Janusz Kołodziej był bliski powtórzenia tego wyniku i to naprawdę bardzo bliski. Wykluczanie w pierwszym biegu i potem 4-0, a więc mówiąc znów językiem takich żużlowców, takim potocznym, tym razem Audi 4-0. Powtóreczka niejako wyczynu Tomka Cieślewicza następuje w Pile w finale w roku 2004 i tutaj Dawid Stachyra, zawodnik reprezentujący wtedy barwy Motoru Lublin, czyste konto 5-0. Dawid, pozdrawiam, no ktoś też musiał być tym ostatnim, tak to by to po prostu przypadło. Kolejny finał w Rybniku w 2008. Kamil Brzozowski, reprezentujący barwy GKM-u Grudziądz. Bardzo ciekawe zestawienie. 0, defekt na starcie, defekt na czwartym, defekt na czwartym i nie startował. A więc tutaj bardzo duża różnorodność tych literek zapisanych w programie. Leszno 2009. Emil Pulczyński, reprezentant Apatora Toruń. Podobnie jak Janusz Kołodziej wcześniej, defekt na drugim miejscu i do tego 4-0, czyli ponownie Audi. I wreszcie mamy rok 2022, finał w Częstochowie. Piotr Gryszpiński, reprezentujący Wybrzeże Gdańsk. Wykluczony upadek, wykluczony na drugim, nie startował, nie startował, nie startował. A więc no, bardzo ciekawie wyglądała ta rywalizacja właśnie o tytuł indywidualnego mistrza Polski juniorów. Dwukrotnie tylko zdarzyła się ta sytuacja wśród juniorów właśnie Tomek Cieślewicz i Dawid Stachyra. Ale jak wiecie, Ostatni będą pierwszymi. A więc tak jak powiedziałem, <laughs> ostatni będą pierwszymi. Tomek Cieślewicz był bardzo bliski potwierdzenia niejako tej reguły. Po tym bardzo nieudanym finale w roku 96, startując w finale w Grudziądzu w roku 1998, stanął na podium, zajmując trzecie miejsce, a więc niejako zobaczcie, 2 lata wcześniej ostatni, wystarczyła duża determinacja, więcej i więcej pracy włożonej i stanął na pudle, tak? Zdobył ten medal dla Wybrzeża Gdańsk. Wtedy był zawodnikiem Startu Gniezno, tym razem kibice z Gdańska cieszyli się ze zdobytego medalu, ale przez wychowanka, podkreślmy to, Startu Gniezno. Natomiast w przypadku Dawida Stachery finał z 2006 roku, będąc wtedy zawodnikiem Startu, no on niejako potwierdza to, że to czwarte miejsce pechowe, gdzie było tak blisko podium, ale zobaczcie również, był ostatni, 2 lata później otarł się o podium, tylko nie załapał się już nawet na ten najniższy stopień. Także ta historia tej młodzieży jest niezwykle przewrotna. Wiadoma sprawa, tak jak podkreślam, tylko 5 sezonów. Wiadomo, seniorzy mogą jeździć, no przykłady starszych zawodników. Rywalizacja tych młodych, gdzie każdy chciał pokazać, że jest, wiecie, zadziorność młodych chłopaków. Tak jak powiedziałem, nie obrażając nikogo, 16-latek, to w gruncie rzeczy to są jeszcze małe dzieci, tak? Ale wielokrotnie dawali czadu ze starszymi zawodnikami. Zmagania juniorów ze starszymi, gdzie nawet juniorzy stawali na stopniach podium w Mistrzostwach Polski, nie były też dziełem przypadku. O tym będzie na pewno w jednym z następnych odcinków. Jeśli wy macie jakieś swoje spostrzeżenia, oczywiście skomentujcie to. Każda najdrobniejsza uwaga jest bardzo cenna. Być może gdzieś coś umknęło uwadze. Pamiętajcie, subskrypcja. To jest rzecz, dzięki której na pewno nie przeoczycie żadnego odcinka. Udostępniajcie swoim znajomym. Niech zapoznają się właśnie z tą historią tej młodzieży, bo naprawdę młodzież mieliśmy i mamy niezwykle utalentowaną. To jest siła i przyszłość całego polskiego speedwaya. Na tym dzisiaj kończymy. Dziękuję wszystkim za uwagę. Do zobaczenia. Cześć.